Witajcie kochani! Tym razem przygotowałam dla Was przepyszne schabowe zapiekane z papryką. Zachęcam Was do oglądania filmu. Schab kroimy na plastry około jednego centymetra, następnie rozbijamy. Rozbity schab posypujemy przyprawą do kotleta schabowego. Jajka mieszamy ze szczyptą soli, następnie panierujemy schabowe. Początku w jajku i w bułce tartej. Kotlety smażymy na rozgrzanym oleju, na złoty kolor z dwóch stron. Paprykę oraz cebulę kroimy w kostkę. Warzywa oprószamy solą. Następnie na patelnię wlewamy olej, rozgrzewamy i dodajemy pokrojone warzywa. Całość smażymy na małym ogniu około dwóch minut. Kotlety przekładamy na blaszkę piekarnikową. Następnie dokładamy farsz, około dwóch łyżek. Na schabowe wykładamy ser. Następnie zapiekamy około dziesięciu minut do rozpuszczenia się sera.